Co do dzisiejszego słowa, mam takie dwie refleksje, z którymi się teraz z wami podzielę. Pierwsza dotyczy opisu z Ewangelii. Jak Jezus wysiada, e, ma taką nadzieję z uczniami pewnie, że odpocznie, aż tu nagle wysiada z łodzi i jednak widzi wielki tłum i lituje się nad tym tłumem, ponieważ wygląda jak owce, które nie mają pasterza. Myśl płynąca z tej Ewangelii, y, która przyszła mi, jak wierzę, od Boga, jest następująca. Aby skruszyć, jakby wzruszyć serce Jezusa, by On ulitował się nad tobą, to musisz Go wyprzedzić. E, jasne, że Bóg wychodzi do nas z łaską, ale kiedy Bóg widzi, że ty przychodzisz, że ty Go wyprzedzasz w tym spotkaniu, to Jego serce tym bardziej się uraduje i ulituje nad tobą. Yy, tak mi przyszło w czasie rozważania tego słowa, taka myśl. A więc nie szczędź czasu i wysiłku na to, by do Jezusa biec, przychodzić, niejako Go wyprzedzać w tym spotkaniu. A druga sprawa, chciałbym ogłosić nad wami błogosławieństwo, które autor listu do Hebrajczyków zamieszcza w dzisiejszym fragmencie, w końcówce dzisiejszego fragmentu. I znajdź takie, taką sposobność dzisiaj, jeżeli nie masz możliwości nad kimś tego ogłosić, to wzbudź taką intencję w sercu w czasie swojej modlitwy. Otwórz dzisiejsze czytanie pierwsze z listu do Hebrajczyków i wypowiedz. Sparafrazuj albo dodaj imię kogoś w tym fragmencie. Ostatni akapit. Bóg zaś pokoju, który na mocy krwi przymierza wiecznego wyprowadził z pomiędzy zmarłych wielkiego pasterza owiec, Pana naszego Jezusa, niech, i tu wymień imię, Jacka, Kasię, Martę, uzdolni do wszelkiego dobra i tak dalej. Ja teraz ten fragment chcę ogłosić nad wami, nad wszystkimi, którzy dzisiaj oglądają ten film. E, niech to będzie z taką intencją, abyś potrafił, potrafiła wyprzedzać Jezusa, e, czyli mam nadzieję, że już uchwyciliście, o co mi chodzi, czyli Abyś nie szczędziła wysiłku, starania, aby przychodzić za wszelką cenę do Jezusa. On zawsze czeka na ciebie. On sam chce przyjść, ale pokazuj Mu, że Panie, ja chcę do Ciebie przychodzić, chcę wzruszyć Twoje serce, ulituj się nade mną. Modlę się nad wami właśnie w tej intencji. Bóg zaś pokoju, który na mocy krwi przymierza wiecznego wyprowadził z pomiędzy zmarłych wielkiego pasterza owiec, Pana naszego Jezusa, niech was uzdolni do wszelkiego dobra, gdyście wypełnili Jego wolę. Niech sprawi w was, co miłe jest w Jego oczach przez Jezusa Chrystusa, któremu chwała na wieki wieków. Amen. Jeśli przyjmujesz, powiedz Amen. Dobrego, błogosławionego, pięknego, sobotniego dnia.